Ozdoba dzwonił. To pewnie, nie wiem, czy go tutaj puścić.
Aha.
To zadzwonimy do Dawida Ozdoby najpierw.
Mhm.
No zobaczymy co.
Zadzwońmy, też ma prawo powiedzieć.
No, niby tak, ale... Porywa nas.
Halo, halo?
Cześć Dawid. No jak wiesz, jesteś na live'ie.
No witam. Wiem, kolejna egzekucja bez mojego udziału. Dziękuję wam bardzo.
No nie do końca, nie do końca, Dawid.
Nie do końca wiedzieliście, że byłem w Poznaniu i nikt nie raczył mnie zaprosić, ale okej.
Znaczy ja nie wiedziałem, że byłeś w Poznaniu.
Jak nie, widziałeś dobrze i tak samo widział Krzychu i mówiłem wam, że jestem w Poznaniu, wyjechałem niedawno, jadę do tego, ale okej, luz, luz.
Dawid, próbowałem dzisiaj...
Już się przyznałem, wyplułem specjalnie szczękę, w ogóle go nie dusiłem. Jest mega kozakiem, nie był na żadnych środkach udurzających. Ja jestem pizdą, on jest kozakiem.
No to jest akurat prawda.
Koniec tematu, Wojtusiu, życz mu powodzenia. Macie nową gwiazdę, która ma 1,5 miliona i mam tylko 30 tysięcy. Jest najlepszym kozakiem na świecie.
Dobrze, ale to nie chodzi o, wiesz...
Dajcie mu teraz Trypsona. Bardzo wam dziękuję. Dziękuję, że mnie zaprosiliście. Jesteście w chuj do mnie w porządku. Dziękuję bardzo, trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich widzów. Jestem tylko pałą życiową. Na razie, hej, hej.
Dawid, Dawid.
Dawid, to przecież nie o to kompletnie chodzi.
Ja bym chciał też powiedzieć, jeśli mogę.
Znaczy on się zachowuje troszkę jak osoba, która jakby...
Nie, poczekaj, nie będziemy oceniać Dawida.
Ja nie oceniam go, tylko chciałem powiedzieć, że jakby powinien być bardziej też jakby taki...
Nie o to chodzi.
Zrozumienie okazać, nie wiem, jak to powiedzieć.
Nie, zostawmy. Nie będziemy tego komentować.
A ja powiem coś dobrego, jeśli mogę. Bo Dawid w swoim filmie powiedział, że żaden człowiek nie byłby w stanie przetrzymać tego duszenia, nie będąc pod wpływem narkotyków. To mi bardzo schlebiło. Ja nie byłem pod wpływem narkotyków, a wytrzymałem twoje duszenie. I właśnie poznałeś legendarną odporność Marka Hoffmana na duszenia. Spytaj kogokolwiek, spytaj mojego trenera, spytaj moich kolegów z Ankosu, spytaj moich kolegów z X-Teamu. Marka Hoffmana nie da się tak łatwo zadusić. To duszenie bardzo ładnie weszło. Bardzo ładnie ci weszło. Ale ja wiem, jak je przetrzymać.
Love, love, you're already home. Party's over and you don't look so good.